Kolejny etap, wylewki mamy odkurzone, zagruntowane. Kolejnym etapem u mnie jest wyrównanie wstępne takie tych wylewek. Ja używam do tego tego samego kleju, którym kleję płytki, taką HI-FLEX rajbetką Motive. Rozprowadzam klej po całej podłodze, starając się te większe jakieś nierówności troszkę, troszkę, troszkę zniwelować. Fajny, fajna rajbetka, czterdzieści pięć centymetrów, elastyczna, sprawdza się dobrze z rzadkim materiałem, który, który można sobie fajnie w łatwy sposób rozprowadzić po podłodze. I tak, tak jak już powiedziałem, rozprowadzam klej ten sam, którym kleję płytki po podłodze dzień wcześniej. Na drugi dzień rozmierzam sobie naty i kładę, i kładę płytki. Zapraszam teraz do oglądania filmu, jak ja, jak ja to robię. Zapraszam również do komentowania, lajkowania, subskrypcji kanału. Pozdrawiam i życzę miłego dnia.